Dzisiaj będziemy grać bardzo fajnie jakąś grę Umyj Dom. Polecam Wam ogólnie z nią zagrać, bo wydaje się być ona fajna. W tej grze musimy umyć dom tak, Dobra. Gra polega na tym, żeby sprzątać dom, więc... Przepraszam.
I wybijamy takie okienko, nie wiem czemu. I wymieniamy okno. Zabij dwa szczury. Trzeba zabijać tu szczury tak, żeby wykonać wszystkie zadania. Jeśli wykonamy wszystkie zadania, będziemy otrzymać nagrody. Mam 17 okien. Tylko że nie chce mi się już za każdym domem tyle chodzić.
No ale gdzie jest ten szczur? No i tak posprzątaliśmy. Oto kolejny dom. Dom Johanna. Zabij trzy szczury i oczyść okno. No dobra. Zabijemy sobie najpierw może szczurki.
Kupiłam sobie takie narzędzie, które usuwa pajęczyny i może nam to dać po prostu więcej możliwości. Zmieniamy sobie okno i idziemy kupić drzwi. Mam nadzieję, że będziemy stać. Nie ma. Na szczęście było za 50 zł. Zamień drzwi. Czy według usuń 4 pajęczyn sieci. 6 na 10 domów. Dobra, to postaramy się też 6 na 10 domów. I jeśli zostawicie 20 łapeczek w górę, to wtedy nagram z tego kolejny filmik. Nie ma drzwi. Teraz musimy wyczyścić podłogę. Są ktoś w ogóle tu nasrał, no jak można? Jeśli wejdziecie sobie na taki kanał Lakorum, to tam też jest takie coś o sprzątaniu i były, że różne takie było rzeczy, że tam oglądali o sprzątaczkach i że było trzeba właśnie oglądać. To w sumie trochę jak to. A. Zakończyliśmy. Tadam! Dom Shiny. No, damy radę. Brakuje nam 3 domów, więc postaramy się chyba dzisiaj to zrobić. Do większego domu. Sprzątamy.
Okej. A jeszcze szczurki trzeba zabić. Dobra. Mamy kolejny. I brakuje nam domów dwa. No to damy radę, co nie? To zajmijmy się najpierw tym. O, to chyba pan musi być fanem Boxy Coli. Tak jak w Hunter X Zupek. A właśnie, dajcie łapkę w górę i subika, dzwoneczek, to będzie więcej filmów. I mam teraz pytanie. Napiszcie w komentarzu, jaką najbardziej lubicie bajkę. Bo jak teraz to YouTube, Czajnik albo takie inne, a Lakurum albo Kinga Banaś. A jak byłam młodsza, to Masza i Niedźwiedzia, Świnka Peppa najbardziej. I uwaga, ostatni dom. Zrobicie go ze mną? Zróbcie to dla takiego fajnego dziadusia. Napiszcie w komentarzach, czy wy też kochacie swoich dziadków. Ja bym kochała, ale go nie mam. Dobra, robimy 10. dom i zakończymy ten filmik. Okej, no to mamy 10. Aha, musimy jeszcze zdobyć pieniądze. No dobra, to już nie dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!